<clears throat> Witamy w Weebcaście, podcaście, którego główną tematyką jest anime, manga oraz wszystko co weebowskie. Ja jestem Marcel.
A ja jestem Dawid i dzisiaj o tym, że rodzina jest najważniejsza.
Intro.
Intro. Turut, tururut, tururut, turururururut, tururut, tururut.
Spy Family, albo Spy X Family. E, to jest jak Hunter x Hunter, chyba się Spy X, się, się X nie czyta. Ale, ale chuj z tym, Spy X Family.
Mi się wydaje, że się nie czyta.
E, więc tak, um, ty chcesz mówić o tym, kto to zanimował, czy coś, czy, czy nie? Czy się dzielimy?
N- nie.
No dobra. Mangę napisał Tetsuya Endo, który był e, niegdyś asystentem pana Tatsukiego Fujimoto. Poza tym e, uczestniczył w wielu projektach, między innymi pracował w Ataku Tytanów. E, anime zostało zanimowane przez e, dwa studia, przez ich kolabo, e, Cloverworks i e, studia Wit. Um, I nawet przed zabraniem się za przemyślenia uważam, że zrobili naprawdę e, dobrą robotę. Um, od razu przejdźmy do opisu. E, powiem tylko, że no opis streszcza mniej więcej dwa odcinki anime, e, więc jeżeli chcecie po prostu się od razu za to zabrać, to możecie pominąć tą, ten bloczek, jeżeli uważacie dwa odcinki za spoiler. <clears throat> Więc zaczynam. Dla agenta znanego jako Twilight lub Zmierzch, żadne zlecenie nie jest zbyt niebezpieczne, jeśli ma na celu zapewnienie pokoju. Działając jako główny szpieg Vestalis, Twilight niestrudzenie pracuje, by zapobiec wywołaniu przy, e, przez ekstremistów wojny z sąsiednią Ostanią. W swojej najnowszej misji musi zbadać ostańskiego polityka Donovana Desmonda, infiltrując szkołę, do której uczęszcza jego syn, prestiżową Akademię Eden. Tym samym agent staje się, staje przed najtrudniejszym zadaniem w swojej karierze: ożenić się, mieć dziecko i bawić się w rodzinę. Twilight, czyli Lloyd Forger, szybko adoptuje niefrasobliwą sierotę Anię, by odegrać rolę sześcioletniej córki i przyszłej studentki Akademii Eden. Na żonę wybiera Yor Briar, roztargnioną pracownicę biurową, która potrzebuje własnego udawanego partnera, by zaimponować znajomym. Jednak Lloyd nie jest jedyną osobą o ukrytej naturze. Yor dorabia jako zabójczyni na zlecenie, pod pseudonimem Cierniowa Księżniczka lub Thorn Princess. Dla niej małżeństwo z Lloydem tworzy idealną przykrywkę. Tymczasem Ania nie jest zwykłą dziewczynką, na którą wygląda. Jest esperem, produktem tajnych eksperymentów, które pozwalają jej czytać w myślach. Chociaż odkrywa ich prawdziwe tożsamości, Ania jest zachwycona, że jej nowi rodzice są fajnymi, tajnymi agentami. Oczywiście nigdy by im, nie powie- by im tego nie powiedziała, to zepsułoby przecież całą zabawę.
Pod przykrywką nazwiska Forgers, szpieg, zabójca i Jesper muszą działać jako rodzina, jednocześnie realizując swoje własne plany. Choć ci kłamcy i odmieńcy grają tylko rolę, szybko przekonują się, że rodzina to coś więcej niż więzy krwi.
Z gatunków tutaj mamy komedię, akcję i Family of Choice.
I Family of Choice ja dodałem, ponieważ jest to taki trop w sumie w e, anime, no w sumie w serialach i w show. To nie jest konkretnie gatunek, e, co po prostu trop, który polega na znajdywaniu się takich odrzutków, takich niezrozumianych ludzi w taką grupę osób, które o siebie dbają i tworzą taką sztuczną rodzinę. Basically większość amerykańskich seriali. Serio, look it up. Look it up. Eee, yeah.
Amerykańcy nie mają rodzin.
<laughs> eee, dla kogo? Eee, uważam, że to jest seria dla kogoś, kto szuka niebanalnej komedii ze szczyptą e, sitcomowego cheesy stylu. E, jest to naprawdę dobra historia na papierze. No i jest to jedno z anime, które mogę polecić każdemu, bo nie ma w nim jakichś dziwnych i niepotrzebnych scen typu ecchi. I niektóre serie są tego pełne, pełne i doceniam, kiedy anime potrafi być zabawne, nie angażując w fanserwis. A, a jest sporo anime, które nie wiedzą, jak być zabawne i próbuje tylko używać fanserwisu. Zobacz na przykład Fire Force.
Mm, tak.
<clears throat> Mimo że nie widziałeś Fire Force.
Nie, nie wiedziałem, ale jest tyle klipów, że mamy świadomość.
No. Ta. Jest właśnie jedna postać w Fire Force, która, <laughs> która została stworzona tylko pod fanserwis.
Maki, tak?
Tak, tak, Maki.
A, ważne. Nie, nie widziałem.
Nie, czekaj, Ma- Maki to jest ta umięśniona, a jak się nazywa ta kotka?
Nie Maki?
Wait.
A, to ważne.
To ważne. Fire Force Characters. Tak, Maki jest best girl. E, Tamaki. <laughs> Tamaki Kotatsu. E, no.
No okej.
I ona, I ona jest pod fanserwis, nie? Jak Lucy Heartfilia w Fairy Tail. Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Okay.
E,
Jak to znalazłeś?
jak to znalazłem? No, to wyglądało tak. E, kiedyś szukałem na necie popularnych mang, mang, nie innych dziwnych rzeczy, które warto przeczytać i natknąłem się na pewną serię, e, która, która jak ją odkryłem, miała dopiero tak dwadzieścia chapterów e, i zaczęła wychodzić w Jump Plus.
Mhm, mhm.
E, po przeczytaniu opisu zdecydowałem się na przeczytanie pierwszego rozdziału, e, żeby zobaczyć, czym to się je i e, czego mogę się spodziewać. Ale stało się tak, że przeczytałem tyle rozdziałów, ile było dostępne na, wtedy. Um, no i nie wiem, co mnie tak porwało, ale coś mnie mocno do tej serii przyciągnęło i myślę, że jeśli dacie temu szansę, to możecie się pozytywnie zaskoczyć.
No okej. Moje spotkanie z tą mangą, znaczy z tą serią było takie, że Marca dał mi kiedyś mangę, jak wyjechałem sobie chyba do domu, przeczytałem, była bardzo spoko. Niestety albo stety, troszeczkę jakby mm, nie do końca wiedziałem, z czym to się dalej będzie jadło i od drugiego tomu już po prostu odbiłem. Fajna manga o szpiegach, ale myślałem, że to będzie taki tylko, że takie chwilowe w sumie misja, ta, ta pierwsza, nie?
Aha, aha, że to nie będzie w tym stylu, rozumiem, tak?
Mm, tak.
Że
No nawet jeśli będą właśnie udawać sobie rodzinkę, to, to po prostu to będzie jakiś mniejszy akcent na to położone, a, a, a nie całość.
i chodziło ci bardziej właśnie na takie konflikty i tak dalej. Takie, takie, okej, rozumiem.
No w sumie.
W sumie chyba nie widziałem jeszcze kogoś, który by podszedł do tej serii w ten sposób.
Patrz, jestem pierwszy.
Niesamowite.
E, jeśli chodzi o mangę, to w Japonii ostatni tom wyszedł w kwietniu, w kwietniu i był to wolum dziewiąty. U nas aktualnie tomów jest osiem. E, mangę po polsku wydaje Waneko. E, zabawny jest fakt, e, że żeby być na bieżąco z anime pod względem mangi, wystarczy przeczytać tylko trzy tomy i to nawet nie całe.
I możecie od razu sobie przejść do czwartego, ale w sumie musicie przeczytać końcówkę trzeciego, bo, bo anime nie adaptuje tam ostatnich chyba chapterów z trzeciego tomu.
Trzeba.
Co jest bardzo zabawne i brawa dla studiów, że zrobili dwanaście odcinków.
Mhm. dwanaście odcinków z dwóch i pół tomu, nie? To to dosyć imponujące.
Tak. Dobry wynik. Eee, no i tak, chyba możemy przejść do, do głównego jakby naszego...
Szybkie przejście w przemyślenia.
Mm.
Eee, no to co, ja mam zacząć? Bo może, może nie powinienem zaczynać, ale, ale dobra.
No spróbuj.
No dobra, no to chuj.
<laughs> Zaczynaj.
Eee, pierwsze co, to ogólnie to nie jest mój kubek herbaty. Eee, imponuje mi właśnie wykorzystanie materiału źródłowego, tak? Eee, przeczytałem w przygotowaniu do tego materiału mangę, obejrzałem tam chyba dwa, trzy odcinki, tylko po to, żeby zobaczyć, z czym to się je. No i to jest naprawdę dobra, dobra adaptacja.
Jest.
I, i czytało też się ogólnie spoko, nie? Największym plusem właśnie anime to jest to, że o, udało im się tak świetnie ożywić te postacie.
Tak.
Brawa dla właśnie Cloverworks, że, że zrobili to, co zrobili i jak im to się tak naprawdę udało.
Ożywienie tych postaci jest zdecydowanie najlepszą częścią anime, a jeżeli wiemy, to Cloverworks właśnie słynie z tego, że ładnie potrafi nadawać ekspresję tym postaciom, nie? Chociażby w takim e, projekt cosplay My Dress Up Darling, nie?
Mhm.
Ale
I w Horimiya w sumie też to do, bardzo dobrze.
no, ale Nie zapominałbym też o Wit Studio, które w sumie też tutaj ma pracę i widać na przykład te sceny akcji, które animują, bo w sumie oni są ekspertami od tego, oni robili sceny z Levim, kurwa, w Attack on Titan, więc muszą się na tym znać i też w pierwszym odcinku na przykład rzucanie krzesłem i e, rozprawianie się w dymie z przeciwnikami też było zanimowane bardzo, ale to bardzo ładnie.
Ekspresja Miyamury była spoko. No.
Więc te dwa studia po prostu zebrali się, przybili sobie pionę son of a bitch i...
No i studio ma też doświadczenie, no bo już robiło takie wholesome dosyć anime według mnie jak y, <laughs> Oblubienica Czarnoksiężnika, która w wielu momentach była dosyć taka y, wholesome i właśnie krzepiąca.
A tak. Dokładnie.
Um, I no to wszystko, co stworzyli, te, te dialogi, mam tutaj zapisane punkty dialogi. Chodziło mi o to, że te równoległe, toczące się dialogi, kiedy w mandze masz po prostu dymek i to, co sobie ktoś myśli, tak? A w mandze, że właśnie jest jakby wypowiedź czyjaś, ale ona jest totalnie z boku i niesłyszalna i równo, równorzędnie, nie, dokładnie na tej samej wypowiedzi jest kolejna wypowiedź tej samej postaci, która mówi swoje przemyślenia, tak?
Albo faktycznie jak ten, jak Ania czyta komuś w myślach, ale on gada coś innego niż myśli i e, też jest fajne porównanie tych dwóch scen, nie?
Tak.
Że jakby tych dwóch po prostu e, jakby to tych dialogów wewnętrznych mogę to też nazwać i Ania też tak patrzy na kogoś, że o ty kłamco, a ty cool jesteś, a spoko.
Tatuś to kłamczuch.
No, he's cool.
Do tego jeszcze właśnie ekspresja tych postaci, voice range. Ania ma wspaniałą voice aktorkę według mnie. W sumie tam wszyscy są spoko.
Ma.
E, Przecież e, tym...
Główna para ze Snafu jest, jest tutaj ten, jest Yuki e, i e, jak miał główny bohater ze Snafu?
Właśnie.
O Jezus.
Hiki, Hiki.
Hiki.
Znaczy Hiki to był pseudonim, ale niech będzie Hiki.
Ale, ale Hiki. No i e, główna para właśnie ze Snafu wróciła i w sumie tutaj są e, już e, małżeństwem, więc e, fani Snafu, brawo. Chyba że to nie była wasza para w takim razie.
To zdecydowanie nie była moja para.
Nie, moja też nie.
Nie, nieważne.
<laughs> Ale nieważne.
<laughs> No i oczywiście Ania, która jest tą siłą napędową całej serii, jest tym spinaczem y, wszystkich postaci. No, bardzo urocze, krzepiące i no i nie moja herbata. <laughs>
<laughs> Nie moja herbata. No to jest, to jest tak naprawdę cute anime dla duszy, nie?
Mhm.
Jakby to jest po prostu wholesome anime, które oglądasz sobie i masz takie, o mój Boże, czemu mnie moja rodzina tak nie kocha? <laughs> <laughs> I myślę, że to jest, że to jest główny powód, e, dlaczego tak weeby pokochały tę serię, bo to są ludzie...
Ała. No, no weeby to ogólnie jest dziwna odmiana zwierząt, ponieważ oni uwielbiają, e, nie wiem, jak e, są relacje romantyczne, kiedy chłopak jest frajerem totalnym, kiedy e, właśnie rodzina rozbita się jakaś łączy, albo coś, co cię po, w totalną depresję, coś, co masz w domu po prostu wprowadzi.
No.
<laughs> Oni, oni takie rzeczy lubią.
No, to coś, ja czytam Punpuna teraz, nie? To jest... Tak, tak mi się to koszmarnie czyta, ale nie mogę przestać. Jakby to nie jest tak, że to mi się koszmarnie czyta. To się, to się czyta niesamowicie, ale po prostu ja mam takie wstręty i ja się trzęsę, jak to kurwa czytam.
On jeszcze nie wie, nie skończył.
Zwłaszcza szósty tom teraz.
E, tak.
Jest, jest ciężko. <clears throat> Więc tak, weeby, weeby to dziwne zwierzęta, y, ciężki kawałek orzecha do zgryzienia.
E, dziwne zwierzęta.
<laughs> A nawiązywałem do orzeszków, bo Ania je, je.
Okej. Peanut.
アーニャ、ピーナッツが好き。
Ania je bardzo lubi.
Łak, łak. E, I co tu kolejnego ma napisane? Tutaj masz więcej. E, świat. E, osobiście uważam, że właśnie świat jest prostym pretekstem do dziania się rzeczy. O, no i to jest kurde komedia, tak? To jest i tutaj nie zrobimy jakiejś wybitnej analizy. Po prostu ja uważam, że świat jest, żeby był. I mamy tutaj najbardziej basic starcie jakichś dwóch frakcji właśnie państw, czy to jak inaczej, bo nie skupiałem się na tym. I to chyba się nie zmieni przez resztę mangi. Będzie po prostu takim łagodnym tłem, żeby działy się rzeczy. A widzę, że tutaj masz trochę więcej.
Znaczy, bo, bo świat tak naprawdę tak, jest prosty, inspiruje się czasami e, zimnej wojny.
Bliżej. Ała.
<laughs> Przepraszam, inspiruje się czasami zimnej wojny. Nowy mikrofon jest, muszę, muszę go wyczuć jeszcze, a nie mogę się tak obracać, co mnie trochę denerwuje, bo ja lubię się kurwa ruszać, jak gadam. No i autor tworzy wymyślone właśnie kraje Vestalis i Ostani, e, aby wprowadzić no, ten szpiegowski klimacik, nie? I szczerze nie oglądałem wcześniej e, szpiegowskiego anime. To jest, ani nie czytałem żadnej szpiegowskiej mangi, więc w ogóle w... No, no jeżeli chodzi o ten temat, to jestem pozytywnie zaskoczony, nie? Ile rzeczy udało się wprowadzić. Um, no i tak, no i świat według mnie działa. Jest po to, żeby był ten oczywiście konflikt, ale dalej w mandze mamy go bardziej rozbudowanego, myślę. Jest ten underground, świat szpiegów, jest no i zabójców na zlecenie. Dowiadujemy się więcej o e, zawodzie Yor i dlaczego ona w sumie jest w tamtej organizacji. E, Dowiadujemy się też o przeszłości Lloyda, e, która też ma wiele wspólnego z krajem, w którym dzieją się e, jakby losy naszych dwóch głównych bohaterów, a właściwie trzech.
No i według mnie dzieje się akcja cały czas. W dalszych tomach mamy bardziej przedstawione całe spektrum. I jak dla mnie świat naprawdę robi tutaj co należy. Może nie jest jakiś wybitny, ale wydaje mi się, że faktycznie robi to, co ma zrobić. No i to jest komedia, ale jest to też komedia akcji i w ósmym tomie dzieją się naprawdę zajebiste rzeczy.
Właśnie tak jak mówiłeś o tym, że, że dzieje się cały czas akcja, no to tak, jak czytacie mangę, to dzieje się cały czas akcja. <laughs> Przypominamy, że to zostało rozciągnięte na dwanaście odcinków, dwa i pół tomu.
Tak, to, to są dwa i pół tomy. To...
Dla, dlatego w anime się nie dzieje cały czas akcja, są momenty właśnie takie krzepiące, momenty właśnie, że coś się dzieje.
Tak, i jestem niesamowicie zaskoczony, że zrobili taki jeden odcinek w sumie wymyślony z dwóch stron mangi na podstawie żartu, bo tam w jednym momencie...
Ania chce zamek.
Tak, Ania chce zamek i chce być tam księżniczką, a Lloyd ma mnie uratować. I zrobili z tego praktycznie cały odcinek oryginalny z żartami i z, no i z dialogami, które są bardzo wiarygodne w, i w stylu autora. I e, zdziwiłem się, nie? Ja oglądałem to z braćmi i miałem takie what the fuck, przecież to w mandze nie było. Oni siedzieli też, bo oni też czytali tą mangę.
Mhm.
Mówią takie what the fuck, przecież tego nie było. Co jest, kuwa? I to jest fak- faktycznie takie pozytywne zaskoczenie.
Okej.
Ciekawi mnie, czy e, Mappa, jeżeli kiedykolwiek zrobi Chainsaw Mana, bo nie wiemy, czy też, czy też podejdzie do tego w taki sposób.
Nie robi.
Bo mówili na panelu, jedyne odpowiedzi, jakie dostaliśmy na panelu, że o, będzie krew, będzie brutalnie. I tak będą sceny dodatkowe tylko dla anime. No.
Pewnie te sceny wyobrażenia, jak mogło być.
Fajnie by było.
Okej.
Cokolwiek.
Okay. To dalej może postacie.
Mm.
To ja najbardziej, bo dosyć uważałem anime Spice... Spice...
Spice and Wolf.
Spice Wolf, Spy Family za mm, trochę za wysoko oceniane, takie overrated, tak to się mówi?
<laughs> Tak, jest overrated, no.
I najbardziej sceptycznie podchodziłem do postaci Yor, ponieważ internet próbował mi wmówić, jaka ona nie jest hot. I, o kurde, ona jest hot, <laughs> nie? Tak zobaczyłem te trzy odcinki, czy tam dwa, nie pamiętam. Chyba, chyba jednak trzy. I Jezu, te, te wcięcie na plecach. Nasi znajomi po prostu po graniu w pięć sekund oni nie są świadomi, że chyba plecy mogą być hot.
A, a według mnie plecy mogą być hot. Widziałeś plecy Iny? Jakby może, może wrzucę tutaj <laughs> kilka zdjęć, niech się przesunie.
Widziałem.
Siu, siu, siu. Um, no, ale... Oj.
Mój e, grafik chce się do mnie dobrać chwileczkę.
Je.
E, na czym byliśmy? A tak, plecy Iny.
I plecy inny.
Ogólnie świe... <laughs> Ogólnie świetne są. E, ale tak. Postacie w tym anime to jest w sumie główny punkt zapalny, dlaczego można się zaczepić, bo są naprawdę fajne.
Dalej mamy Lloyda jako człowieka idealnego. Yor to skryta sadystka, <laughs> ale opiekuńcza.
Mhm.
No i dusza tej serii, czyli Ania tak naprawdę.
Tak, i Ania jest faktycznie tym spoiwem, nie? Jakby ona jest tym elementem...
Tą klamrą przy pętli.
Tak, jest, jest dokładnie po prostu tym elementem łączącym te dwie osoby i tworzącym tą całą rodzinę razem, ponieważ to dzięki niej możemy się dowiedzieć, co dana osoba tak naprawdę myśli w danej chwili.
Nie żeby tak mangi były pisane.
No, <laughs> Lloyd po prostu no jest idealnym kłamcą, nie? On, on cały czas po prostu, jego całe życie to jest misja, więc kiedy mamy taką Anię, która faktycznie wie, co się dzieje w jego głowie, to daje to taką dodatkową narrację, co czyni też Anię niesamowitą główną bohaterką, bo też wiemy, że tylko ona wie, co się dzieje w danej sytuacji, co jest komiczne, ponieważ jest nawet nie ma sześciu lat.
Mhm.
Ona też skłamała na początku tam w, w domu, no w sierocińcu? Tak, to był sierociniec.
Tak, w sierocińcu.
Ona skłamała na początku, że miała tam właśnie sześć lat, próbowała wyglądać na taką bardziej rozwiniętą, ale nie wiemy, ile dokładnie ma lat. Wiemy, że ma mniej. No i to jest niesamowite, że w sumie najbardziej taką osobą, której możemy wierzyć i jakby utożsamiamy się z nią, to jest właśnie Ania, bo widzi wszystko tak jak my i przedstawia nam też cały ten świat, z, w którym wszystkie te postacie żyją podwójne życia i które żyją i trudne sprawy <laughs> i tureckie problemy.
Mhm. Trudne sprawy. Tureckie problemy.
<laughs> e, no, stawia nas po prostu w e, lepszym świetle i to jest niesamowite. No i e, co jeszcze mogę powiedzieć o postaciach, to to, że będzie ich jeszcze więcej. E, w tym sezonie poznaliście Ju- Yuriego, e, a dalej będzie jeszcze kilka fajnych postaci, które mam nadzieję, że dostaną ładnie zanimowane rzeczy.
Tak.
Tak.
Czego można się spodziewać po drugim parcie tego pierwszego sezonu, bo ludzie będą mówić, a drugi sezon! O!
Yeah. Ym, otóż to nie jest drugi sezon, nie? To trzeba powiedzieć, że to jest tak naprawdę drugi part pierwszego sezonu, więc na taki drugi sezon możemy poczekać nawet dwa lata, powiedzmy, nie?
Mhm.
Ale myślę, że jak najbardziej będzie, ponieważ no kurde, ta seria wybuchła. Ta seria stała się strasznie popularna, wszędzie są Arty z Yor i Anioł. A gdzie jest Lloyd?
Gdzieś tam z tyłu zawsze.
<laughs> Gdzieś tam z tyłu zawsze gdzieś tam stoi, ale no cóż, biedny Lloyd. No ale na pewno możemy się spodziewać w drugim parcie, który będzie jakoś w zimę teraz? Chyba tak, sezon zimowy. Aż luknę na Anicharcie, żeby kurwa nie kłamać, bo to my musimy informacje.
Tak jest, oktober.
E, jest, oktober. Yeah. trzynaście epizodów będzie.
No to spoko.
No i w tych trzynastu epizodach myślę, że mogliby się zamknąć w, e, w szóstym tomie. I według mnie jest to idealny taki mały e, cliffhanger, na którym mogliby zamknąć pierwszy sezon i zrobić taką zapowiedź do drugiego. E, jednakże no, oni zrobili w dwanaście odcinków e, ledwo trzy tomy, no prawie trzy tomy, więc jestem trochę sceptyczny. Mogli też, mogą też zakończyć to jakoś w połowie szóstego albo w połowie piątego, ale zobaczymy, jak to im wyjdzie. Jeżeli zakończą to w szóstym tomie jednakże, to poznamy kilka nowych postaci, dowiemy się więcej o Akademii Egeden, dowiemy się więcej o jakby sekretnych organizacjach w całym, w tych dwóch państwach.
Mhm.
No i będzie cała dobra, cała masa dobrej zabawy i faktycznie Tatsuya Endo, yy, koleś, który napisał tą mangę, jest typem, który bardzo lubi filmy szpiegowskie i e, jak czyta się mangę, i zwłaszcza dalej, to, to bardzo widać i, i szanuję go za to.
Okej. Ja dużo powiedzieć nie mogę, ponieważ przeczytałem tylko tyle, ile trzeba, żeby nagrać ten materiał, bo jak powiedziałem, to nie mój kubek herbaty. Ale liczę, że ludzie będą się cieszyć.
Warto się cieszyć szczęściem innych.
Kiedy nie ma się własnego.
<laughs> Kiedy nie ma się własnego. Polecam, jeżeli jesteś fanem Chainsaw Mana, zostaw lajka. <laughs> No i co? Jeżeli chodzi o spoilery, to w sumie nie, nie wiem, czy trzeba mówić coś dużego.
No to nie.
Przez te e, dwanaście odcinków tak naprawdę nie wydarzyło się jakoś e, super nic.
Nic.
E, no, no nic takiego dużego, nie? A, Nie będę mówił też nic. To, to jest po prostu manga i anime, które trzeba zobaczyć. Według mnie, przynajmniej tak pierwsze trzy odcinki. Jeżeli to nie jest faktycznie twój kubek herbaty, to można to dropnąć. Proste. Ale warto zobaczyć chociaż, czym cały świat się jara, nie? No i co? Uważam, że faktycznie to, co się, to, co może być bardziej interesujące i co można bardziej zaspoilerować, to zdecydowanie ta druga część mangi, e, czyli te tomy od cztery do sześciu. No niestety mój ulubiony tom jak dotąd, czyli ósmy, będzie pewnie dopiero jakoś w drugim sezonie, który może wyjdzie za trzy lata. No ale i tak będę czekał. Jestem bardzo ciekaw, e, czy kolabo Wit Studio i Cloverworks dalej będzie przynosić takie owocne rzeczy. No i co?
W sumie, w sumie to wszystko, nie?
Chyba to wszystko. Wydaje mi się, że ten odcinek był e, dosyć krótszy niż zwykle, ale
Na pewno było obfity w informacje, bo jesteśmy, jesteśmy bardzo dobrymi podcasterami.
oczywiście, a i e, nie mamy już e, newsów, nie? Jakby wyjebaliśmy je. Pomimo, że nie robimy newsów, bo stwierdziliśmy, że warto po prostu przejść do tego.
<laughs> Tak, już nie, nie robimy newsów.
A jeżeli będzie jakiś grubszy news, to zrobimy, zrobimy o tym materiał.
Się zrobi materiał.
E,
Także dziękujemy za wysłuchanie.
dzięki za wysłuchanie.
Do usłyszenia w następnych materiałach i trzymajcie się.
Na razie, cześć.
Pamiętajcie o social mediach.
Oczywiście social media, Insta, Twitter i e, TikTok też.
Instagram, Twitter, yy, TikTok.
<laughs> No, e, trzymajcie się ludziska, do zobaczenia.
Ciao.
Ho. Ho. Ho.
Ave Maria.
I ja.
<laughs>
No. A!
Ała, nie krzyczeć.
E, dobra, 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 dobra. Wszyscy ludzie powinni umrzeć. To nie jest kłamstwo. Wszyscy powinni szczeznąć, zginąć. Masakra. Może. Może.
Ała!
Nie. <laughs>
<laughs> Zajebie ci. To nie było w ogóle zabawne.
Zaczęliśmy na nich wyzywać i się speszyli i uciekli.
To też było zabawne. Znaczy ja tego nie widziałem, ale słyszałem.
No. Zakarmili kurwa małpę gumą do żucia.
Co było całkiem zabawne.
To było całkiem zabawne, ale...
Ale ludziom się niektórym nie podobało.
No, na przykład mi.
A, no. Na przykład tobie.
Witamy w Weebcaście. Podcaście, którego główną tematyką jest anime, manga.
Na minę mnie wpierdolił.
<laughs> To co? E, kto ostatnio mówił witamy w Weebcaście?
N- nie wiem, nie ma znaczenia. Możesz mówić. Ja lubię wstępy.
No dobra. No dobra. <clears throat> Dobrze wyglądam. Hua, hua, tai chi.
Bardzo dobrze. Ja chyba i tak będę siedział jednak w słuchawkach. Dobra, lecimy.